Karolina Filipkowska ze szczegółami prognozy pogody. Dobry wieczór, a przed nami kolejne ochłodzenie.
Dobry wieczór. Ochłodzenie, tak, ale też nie wszędzie. Tam, gdzie więcej słońca, tam najniższa temperatura, Suwałki, nasz biegun zimna. Do tego przewaga deszczu, trochę deszczu ze śniegiem, sam śnieg gdzieniegdzie popruszy. Absolutnie ta aura jest naszpikowana bodajże pełnym spektrum zjawisk pogodowych. No, to wszystko przez front atmosferyczny, który przetacza się przez obszar naszego kraju, ale jutro krańce północne powinny być pozbawione tych frontowych chmur, chociaż i tam też opady będą występować, ale nie wszędzie. Poza tym temperatura dość mocno zróżnicowana, od minusowych wskazań do nawet ośmiu stopni ciepła w Warszawie, no tak po środku. Dwójka, będzie pruszył śnieg. Za naszą wschodnią granicą najniższe wskazania termometrów w Mińsku, w Moskwie cztery stopnie poniżej zera, Kijów z jedynką, stolice Skandynawii od minus trzech do jednego, w Berlinie do sześciu stopni, w Paryżu trzynastka. Półwysep Iberyjski to dobry kierunek, jeżeli chcemy zaznać trochę słońca i wyższej temperatury. W Lizbonie do siedemnastu, ale tam nie najcieplej. Cieplej chociażby w Atenach osiemnaście, w Rzymie do dziewiętnastu stopni, ale za to deszczowo. Noc w naszym kraju z mrozem na krańcach północno-wschodnich minus cztery, minus dwa stopnie, za to we Wrocławiu nawet osiem stopni ciepła. Dominować będą chmury i opady deszczu, chociaż na Kujawach opady deszczu ze śniegiem, opady samego śniegu w rejonie Olsztyna, a w centralnej Polsce w drugiej części nocy nad ranem będą tworzyć się mgły i zamglenia. To też tam jazda będzie dość mocno utrudniona, ale nie tylko tam. Na przeważającym obszarze kraju musimy zachować szczególną ostrożność. Warunki nie będą sprzyjać podróżowaniu. Kolejny dzień znów ze sporą ilością chmur, głównie opadami deszczu, tu, tudzież mrzawki, ale w rejonie Warszawy czy Olsztyna popruszy śnieg, a na Kujawach znów będziemy mieli do czynienia z opadami mieszanymi deszczu ze śniegiem. Za to na Podlasiu pogodnie, a w rejonie Suwałk będzie wręcz słonecznie, ale tam najchłodniej, jeden stopień poniżej zera w tym najcieplejszym momencie dnia. Poza tym maksymalnie ósemka, tyle we Wrocławiu, Opolu, a także Krakowie. Znów ostrzegamy kierowców. Aura nie będzie sprzyjać podróżowaniu, no i mam nadzieję, że wszyscy już wymieniliśmy opony na te zimowe. Środa z lepszą pogodą, sporo rozpogodzeń, opady mieszane deszczu ze śniegiem tylko w południowych regionach. Czwartek za to pod chmurką taką deszczową, a także z tych chmur może spaść opad mieszany deszczu ze śniegiem, mocniejszym wiatrem i ciśnieniem poniżej tysiąca hektopaskali. Kolejne dni z dużą ilością chmur, opadami od deszczu przez opady mieszane po sam śnieg. W niedzielę same opady śniegu na krańcach zachodnich, na południu opady deszczu ze śniegiem i ujemne wskazania termometrów i znów ciśnienie dużo poniżej tysiąca hektopaskali, dziewięćset osiemdziesiąt dwa hektopaskale na barometrach.
Aj, kiedy będzie lepiej? Pewnie zapytasz mnie o to, Olu. Odpowiedź w aplikacji Pogoda Interia albo zapraszam na kolejny serwis.
Nie, nie, nie. Moja konstatacja była taka, żeby kubek mocnej kawy, ciepła czapka, szalik i będziemy jeszcze dopytywać.
Koniecznie.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki.
Karolina Filipkowska ze szczegółami prognozy pogody będzie ostrzegać. No właśnie, przed chwilą o tym rozmawiałyśmy. Minus cztery w
Debatowałyśmy, czy się dobrze jeździ, czy niedobrze, czy to są warunki optymalne. Na pewno lepiej się jeździ <laughs> tak i tym osobom, które mają zimowe opony.
kimś.
Absolutnie to jest już no, ostatni, no ba, ostatni moment to już był. Już dawno powinniśmy mieć te opony wymienione, a jeżeli ktoś tego jeszcze nie zrobił, no to powinien, bo zima nie odpuszcza. Będą jeszcze akcenty zimowe w postaci opadów deszczu ze śniegiem. Te w trakcie nadchodzącej nocy, głównie na Kujawach. W rejonie Olsztyna będzie pruszył śnieg, poza tym będą występować opady deszczu, ale temperatura w wielu miejscach na wysokości dwóch metrów będzie miała delik- będzie wynosiła delikatnie powyżej zera, dwa, trzy stopnie, to znaczy, że przy gruncie będą pojawiać się przymrozki. Za to mróz chwyci na krańcach północno-wschodnich, Suwałki minus cztery, Białystok minus dwa, w Olsztynie podobna temperatura, poza tym maksymalnie ósemka. No i wszędzie tam, gdzie temperatura jednak będzie sporo powyżej zera, będą dominować opady deszczu, tudzież mrzawki, a w centralnej Polsce w drugiej części nocy czy nad ranem, kiedy opady będą ustępować, będą tworzyć się mgły i zamglenia. To też znów ta widoczność będzie dość mocno ograniczona i dodatkowo będzie sporym utrudnieniem podczas prowadzenia naszych samochodów. Kolejny dzień na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce ze zmiennym zachmurzeniem jest szansa na przyjaśnienia, a wręcz pogodnie będzie w rejonie Zatoki Gdańskiej. Poza tym na Kujawach, w Wielkopolsce sporo chmur, na Kujawach opady mieszane deszczu ze śniegiem, a w Wielkopolsce przydadzą się parasole, wystąpi opad deszczu, temperatura maksymalna do sześciu stopni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu więcej rozpogodzeń na Podlasiu, a Suwałki wręcz ze słoneczną aurą, no ale coś za coś tam będzie najchłodniej w najcieplejszym momencie dnia na naszym biegunie zimna, jeden stopień poniżej zera. Poza tym maksymalna temperatura to sześć stopni, tyle w rejonie Łodzi, tam będą występować opady deszczu. W rejonie Warszawy popruszy śnieg, podobna sytuacja w Olsztynie. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce przewaga chmur, miejscami niebo będzie szczelnie nimi zakryte i to będą chmury przynoszące opady. Głównie opady deszczu, ale Lublin z opadami mieszanymi deszczu ze śniegiem. Tam najchłodniej do trzech stopni, troszeczkę cieplej w Zakopanem do pięciu, poza tym wskazania termometrów siedem osiem.
Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska, tu wyrównane wskazania termometrów właśnie siedem osiem stopni, spore zachmurzenie, opady głównie deszczu, no i ciśnienie, które delikatnie nam wzrośnie jutro na barometrach w Warszawie tysiąc hektopaskali. Mimo to biometr większej części Polski będzie niekorzystny. Na krańcach północnych, gdzie troszeczkę lepsza aura, trochę mniej opadów, pogoda będzie miała obojętny wpływ na nasze samopoczucie. No musimy przywyknąć do tego, co się teraz dzieje i czekać cierpliwie na wiosnę. Ja bym wolała, żeby tego śniegu było więcej, jak już mam wybierać, <laughs> czy ma padać deszcz, czy ma być taka plucha, czy biały krajobraz, no to czekam, zacieram ręce na więcej śniegu.
Mam nadzieję, że twoje <laughs> marzenia się spełnią, te pogodowe. Dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki.
Karolina Filipkowska ze szczegółami prognozy pogody.
No tak y, gorąco nie będzie, bo patrząc na ten wulkan, to zrobiło się ciepło u nas.
Nie, aż tak gorąco nie chcemy, żeby było.
No to prawda. E, wolelibyśmy trochę więcej śniegu, przynajmniej ja. E, no tego śniegu będzie troszeczkę, ale nie tyle, żeby nam się krajobraz zabielił. E, no bo temperatura w większej części Polski będzie dodatnia, więc dominować będą nie opady śniegu, a nawet nie mieszane tylko opady deszczu, tudzież mrzawki, chociaż będą miejsca, gdzie popruszy trochę, chociażby Warszawa, e, rejony Warmii, tam jutro, no także w trakcie nocy będzie pruszył śnieg. Nadchodząca doba znów pod znakiem dużej ilości chmur, a one oczywiście związane są z frontem atmosferycznym. Ten będzie zalegać nad obszarem naszego kraju, ale już troszeczkę lepsza sytuacja pojawi się na krańcach północnych, chociaż gdzieniegdzie tam też opady będą występować, ale chmur troszeczkę mniej i nawet będą przejaśnienia. Temperatura w Polsce jutro dość mocno zróżnicowana, ale Warszawa z dwójką, ani nie przymrozek, ani nie wskazania dochodzące do dziesięciu stopni i będzie pruszył śnieg. Za naszą wschodnią granicą mróz do minus czterech stopni, tyle w Mińsku, w Moskwie i słonecznie, tam najchłodniej w całej Europie. W Kijowie jedynka, opady mieszane, stolica, stolicy Skandynawii od minus trzech do jednego, w Berlinie szóstka, Wiedeń z dziewiątką, w Budapeszcie do dziesięciu stopni. Rzym deszczowy, ale najcieplejszy, dziewiętnaście stopni. Troszeczkę chłodniej w Atenach osiemnastka, ale już bez opadów. Półwysep Iberyjski, tutaj sporo słońca. No jeżeli szukamy naturalnej witaminy D, no to na pewno to jest dobry kierunek. Temperatura do siedemnastu stopni. No, słońca nie znajdziemy na Wyspach Brytyjskich, za to sporo deszczu i temperatura od dziewięciu do dziesięciu stopni. W naszym kraju w nocy deszczu też nie będzie brakować. W większej części Polski te opady będą występować. Deszcz bądź mrzawka. W centralnej Polsce w drugiej części nocy, kiedy opady ustąpią, będą tworzyć się mgły i zamglenia, a opady mieszane deszczu ze śniegiem na Kujawach, na Warmii popruszy sam śnieg. Suwałki z najniższą temperaturą cztery stopnie poniżej zera, a we Wrocławiu najcieplej do ośmiu stopni.
W większej części Polski warunki drogowe będą utrudnione. No, taka informacja będzie dominować w trakcie tego sezonu. No, rozpoczął się czas, w którym aura nie będzie sprzyjać podróżowaniu. Kolejny dzień, przewaga chmur, głównie opady deszczu bądź mrzawki w rejonie Warszawy, popruszy śnieg. Olsztyn również z białymi akcentami, Bydgoszcz, Toruń, tutaj opady mieszane deszczu ze śniegiem. W rejonie Zatoki Gdańskiej powinno być pogodnie. Kołobrzeg, Szczecin również bez opadów, podobnie w Białymstoku, a Suwałki nawet z dominacją słońca. Ale jak to bywa w przyrodzie, coś za coś. Tam najchłodniej jeden stopień poniżej zera w najcieplejszym momencie dnia. Najcieplej we Wrocławiu, Opolu, a także Krakowie. Temperatura do ośmiu stopni. Wiatr przeważnie słaby, chwilami umiarkowany. No on tutaj nie powinien powodować większych problemów, ale opady deszczu, opady mieszane, a także śniegu. A i owszem, także zachowajmy szczególną ostrożność. Środa z trochę lepszą pogodą, opady mieszane na południu, temperatura od minus trzech do maksymalnie trzech stopni, ale w czwartek znów chmury i opady, silniejsze porywy wiatru. W kolejnych dniach raczej pochmurno, raczej z opadami i tutaj całą paletą opadów będziemy się posługiwać. I śnieg, i trochę deszczu, i opady mieszane, i zmienna temperatura. Zapraszam na serwisy i do aplikacji Pogoda Interia, żeby być na bieżąco.
Oczywiście polecamy i dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dobranoc.